Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DareQPlays, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zainstalować Trigon Evo, czyli nowego, zaawansowanego Roblox Exploita. Dlatego jeszcze raz możesz zostawić subskrypcję na moim kanale, łapeczkę w górę pod tym filmem, a ja zapraszam cię do oglądania tego to materiału. Więc moi drodzy, przejdźmy sobie od razu do prezentacji naszego Trigona. E, linka do niego oczywiście standardowo, tak jak zawsze, będziecie mieć w opisie pod filmem. E, będzie to tym razem link e, bezpośredni do mm, oficjalnej strony Trigona, e, gdzie możecie go pobrać sobie za darmo. Dlatego uruchamiam sobie naszego Trigona i zaraz wam przedstawię, jak on się prezentuje i co takiego ciekawego posiada. Na pierwszy rzut oka mamy już oczywiście widoczną kategorię e, w naszym e, script liście, naszej script liście, e, gdzie możemy sobie sortować nasze skrypty bądź ładować sobie je bezpośrednio z listy. Możemy sobie tą listę także schować. E, To już jak tylko sobie chcemy. <clears throat> Edytor. Posiadamy edytor e, customowy. E, Do wyboru mamy Monaco oraz Ace Editor oraz taki klasyczny edytor, e, oficjalny edytor z Trigona. <clears throat> I co takiego jeszcze tutaj jest? E, Przejdźmy sobie może po kolei, bo wy jako nowi użytkownicy będziecie mieć także mm, do przejścia Key System, więc przejdźmy sobie do Key Systemu. E, W zakładce Key System mamy oczywiście nasz profil, e, pobierane są, pobierany jest nasz awatar e, z Discorda oraz nasz nick. E, Mamy także do wyboru trzy klucze, które musimy sobie, możemy sobie odebrać jakiś z tych kluczy i dzięki temu e, będziemy w stanie korzystać z Trigona. Przykładowo, e, sześciogodzinny klucz. Jeżeli sobie odbierzemy ten klucz na sześć godzin, e, nie musimy przechodzić Link Vertisa i klucz jest ogólnie prosty do zdobycia. Gdybyśmy chcieli sobie odebrać ten na, na dwanaście godzin, to tyle mamy sobie przejść, musimy sobie przejść dwa, link, dwa razy Link Vertis. E, tutaj mamy przykładowo dwadzieścia cztery godziny i tutaj trzy razy Link Vertis. Więc tak, e, wejdźmy sobie może w ten sześciogodzinny klucz. No, ja wam tylko przedstawię, jak to wszystko się odbiera, jak to działa. Więc, e, bo ogólnie już mam sobie klucz zapisany, dlatego tylko wam to pokażę, jak to wygląda. Wybieramy sobie to, możemy też wybrać Link Vertis, ale szczerze, e, no Link Vertis, no bo po co. Wchodzimy sobie tutaj, klikamy. Tutaj dwa razy nam wyskoczy reklama, powinna nam wyskoczyć reklama jeszcze raz. E, mamy samoloty, o jest reklama, tutaj sobie zaznaczamy samoloty przykładowo. E, wykonujemy sobie submit i mamy nasz klucz od razu do naszego Trigona. Tutaj też dwa razy wam wyskoczy reklama, gdybyście chcieli sobie go skopiować. Więc za trzecim razem, po-, e, za trzecim razem już powinno się udać wam go skopiować. Następnie po tym sobie go wklejamy do mm, tego boxa.
E, klikając prawym przyciskiem myszy bądź Ctrl V. No i klikamy Continue, dzięki temu zyskacie dostęp do całego Trigona. E, co Trigon ma jeszcze takiego specjalnego? Więc tak, e, poza tym, że już przedstawię wam edytor, e, Trigon posiada trzy A P I. Jest to Kernel A P I, Electron A P I oraz oficjalne A P I Trigona. I tutaj zalecam sobie korzystać z Trigona, e, z A P I Trigona, ponieważ jest e, z tych najbardziej stabilne i bez key systemu, bo oczywiście Trigon sam ma w sobie key system, e, a samo A P I od e, właśnie tego nie wymaga. Gdybyście chcieli sobie korzystać z Kernel A P I bądź Electron, no to tu musicie już sobie ten key system załatwić. E, jeszcze raz, bo to są w ogóle już inne takie A P I, które mają swoje key systemy, więc musicie sobie je przechodzić e, inaczej. No i co? E, miałem wam pokazać to, co jest specjalnego w naszym Trigonie. Oczywiście pomimo tego, że samo U I, bo nie wspominałem o tym, samo U I też da się e, rozszerzać, zmienić jego rozmiary, ale to nie jest najważniejsze. E, tutaj mamy coś takiego jak właśnie Cloud Script Hub. Jest to Script Hub w chmurze, gdzie publikowane są skrypty przez różnych użytkowników. Przykładowo chcemy sobie znaleźć skrypt do Arsenala. Klikamy Enter i jak widzicie, mamy tutaj skrypty do Arsenala. I to są wszystkie skrypty opublikowane przez naszych użytkowników, użytkowników Trigona. Tu możemy sobie wczytywać je, e, bądź kopiować. No i od razu mm, tutaj mamy link, mm, direct link do tego skrypta na stronie właśnie Trigona oficjalnej. No i co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy, e, a tu jeszcze mamy coś takiego. Ja sobie to trochę poszerzę. Mamy feature, czyli takie specjalne. E, tutaj są skrypty, które są najczęściej używane i tutaj mamy je po prostu wyróżnione. E, Trigon posiada chyba decompilera, nie jestem, nie jestem w stanie z tego stwierdzić, bo jeszcze tego nie sprawdzałem dokładnie. Ale posiada save instance, więc jakby można tutaj zapisywać sobie mapki. Mapki gier, ale nie jestem pewien, czy działa to w stu procentach poprawnie. E, pomimo tego, że Trigon jest to mm, już dość stary exploit e, i dopiero teraz go ogólnie przedstawiam, e, to on o tą aktualizację, taką większą, jedną z większych aktualizacji, którą teraz możecie sobie dostrzec, e, jak te Cloud Script Hub, te takie mm, rozbudowany key system. To jest od niedawna w Trigonie, dlatego też e, no możecie po prostu uznać to coś za coś nowego po prostu, no coś takiego. <clears throat> Mamy tutaj także wybór języków, mamy polski, mamy angielski, no i tutaj jeszcze e, pozostałe języki, które możemy sobie wybrać, jaki chcemy, taki sobie ustawiamy. E, mamy link do Discorda, e, do którego możecie sobie dołączyć także. Gdybyście sobie pobrali, chcieli korzystać z takiego Trigona, no to można dołączyć na ich serwer i być na bieżąco z aktualizacjami.
E, w ustawieniach. W ustawieniach e, Trigon cechuje się tym, że jest bardzo otwarty na kustomizację. Zaraz wam pokażę dlaczego. E, na razie sobie omówmy te nasze domyślne, generalne ustawienia. Mamy tutaj Topmost, e, mamy tutaj także Monaco Ace Editor, to, o, to właśnie o, co, o czym wspominałem wcześniej. Czyli do wyboru Monaco lub Ace Editor. Mamy Auto Inject, F P S Unlocker, Auto Discord Joiner, no i Enable Discord R P C. Dla osób, które nie wiedzą, jak to działa, no to sobie to powiedzmy załączę sobie teraz. Wejdę sobie na serwer i gdybym chciał sobie zobaczyć, no tutaj mamy status, mamy status Trigon Evo jako status naszego Discorda. To możemy sobie także włączyć i to nam powinno też zniknąć zaraz. E, mamy Redownload A P I, gdzie możemy sobie na bieżąco aktualizować nasze D L, e, gdy tylko wyjdzie jakaś właśnie aktualizacja. E, to możemy sobie po-, pobrać od razu. Mamy właśnie, teraz przejdziemy do kustomizacji. E, mamy customization. Tutaj możemy sobie chować, e, kontrolki, domyślne kontrolki naszym U I. W Custom Themes możemy sobie ustawić jakiś, e, theme, e, motyw, motyw naszego całego U I. E, jest to, e, jest to motyw, który po prostu, e, zmienia albo kolorki, albo tło. E, powiedzmy, że chcemy sobie zmienić na Demon Slayer. Załączamy sobie to. I mamy coś takiego, taki oto U I. I to możemy sobie także wyłączyć, e, ale potem właśnie trzeba zrestartować naszego Trigona. Trigon się restartuje i mamy znów domyślny motyw. <clears throat> Mamy także Custom U I. I tu jest jeszcze coś ciekawego, ponieważ dla osób, które mają na przykład słabsze sprzęty, możemy sobie zainstalować Trigon Evo Lite U I albo Trigon Evo Synapse Custom U I. I tutaj są takie U I i też możemy sobie robić własne U I, jeżeli jesteście, jeżeli, e, znacie się na projektowaniu własnych interfejsów, to możecie sobie zaprojektować swój. Z tego co wiem, na Discordzie Trigona chyba też można pobrać sobie, mm, pobierać sobie różne, e, U I innych użytkowników i korzystać sobie z tego jako, e, z nowego Trigona. Nowego U I do Trigona po prostu. No i na tym polega właśnie to wszystko z kustomizacji. E, gdybyśmy na przykład chcieli sobie mie-, zmienić motyw edytora, e, kolorki w naszym tekście, to musimy to już robić sobie ręcznie, e, w plikach, e, naszego Trigona. W pliku, e, H T M L jest to Monaco lub Ace, nie wiem jak, jakie nazwy mają tutaj.
Ale można sobie to e, w pełni modyfikować. Dlatego tak się oto prezentuje nasz Trigon. To są wszystkie funkcje, które e, posiada ten exploit. Możecie sobie z niego skorzystać, sobie go zainstalować e, za darmo na stronie, oficjalnej stronie Trigona, do którego linka będziecie mieli w opisie pod filmem. A zanim przejdziemy sobie do prezentacji w gierce, e, no to chcę wam jeszcze przypomnieć o tym, że nowi użytkownicy Trigona, z tego co wiem, jest jeszcze wersja premium dostępna, tylko nie wiem, czy można ją kupić aktualnie, ale Trigon ma też wersję premium, e, która nie posiada kluczy. Więc e, to by było chyba tyle. Przejdźmy sobie do prezentacji w naszej gierce. Także to by było na tyle, moi drodzy. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę, subskrypcję na moim kanale. A postaram się jeszcze znaleźć dla was jakieś na przyszłość jakieś ciekawe exploity. Przypominam, link do niego będziecie, link do Trigona będziecie mieli bezpośrednio w opisie pod filmem, już nie przez link Vertis, tylko bezpośrednio na stronę oficjalną e, właśnie Trigona. Dlatego to by było na tyle, do następnego. Żegnam się z wami, yo.